Niedziela dwunasta trzydzieści w Tychach, G K S Tychy, Stal Mielec, z nami trener biało-niebieskich Zbigniew Smółka. Trenerze, kilka słów o przygotowaniach do meczu w Tychach.
trzydzieści cztery kolejki pierwszej ligi, zostały nam dwie do rozegrania. Podchodzimy bardzo poważnie do tego spotkania, walczymy o, o punkty. Moi piłkarze walczą o, o pieniądze dla siebie, o szacunek. Gramy dla kibiców, z tego co wiem, to będą nam, nas wspierali, także jedziemy tam e, zagrać dobre spotkanie i jedziemy tam po punkty.
Cel na finiszu sezonu dziesiąte miejsce.
No to jest marzenie, które jak tu przychodziłem, gdyby ktoś powiedział, to uznaliby go za e, samobójcę. Natomiast w tej chwili naprawdę po dobrych e, trzech meczach wyjazdowych, gdzie zdobyliśmy pięć punktów, liczymy na podobnie dobre spotkanie w Tychach.
Ktoś policzył, że Stal Mielec jest najlepiej punktującym zespołem na wyjazdach wiosną.
Ja tego nie liczyłem, nie wiem, natomiast do każdego meczu przygotowujemy się tak samo i, i czy w domu, czy na wyjeździe punkty są podobne. Myślę, że mimo tego, że u siebie tych punktów było mniej, to po bardzo dobrych spotkaniach wielu i, i, i troszeczkę może łutu szczęścia w tej rundzie brakowało w meczach domowych, żeby tych punktów zgromadzić, zgromadzić więcej. Natomiast na pewno jesteśmy w dobrej dyspozycji, to pokazaliśmy w ostatnich meczach, dlatego e, mam nadzieję, że to szczęście będzie po naszej stronie i jakieś punkty z tych przywieziemy.
I zwyczajowe pytanie o sytuację kadrową.
No, sytuacja kadrowa jest taka, że jest, jeszcze nie wrócił Arek Górka, jeszcze nie wrócił Damian Audaś. Pozostali zawodnicy, no oprócz długotrwałej kontuzji Adriana Libereckiego i, i Michała Bierzały, już są do dyspozycji. Wrócił do nas Mateusz Cholewiak i możemy się spodziewać, że być może parę minut już wystąpi w Tychach.
W niedzielę dwunasta trzydzieści w Tychach, G K S Tychy, Stal Mielec, z nami zawodnik biało-niebieskich Arkadiusz Górka. Kilka słów o przygotowaniach zespołu Stali do niedzielnego spotkania, jak wyglądają treningi, jak mobilizacja przed meczem z Tychami.
Treningi jak wyglądają? Następująco. Chodzi o to, żeby się jak, naj, jak najbardziej zregenerować. Na pewno mieliśmy teraz, mieliśmy teraz ciężki terminarz, było kilka trudnych meczy i to w krótkim odstępie czasowym, także w tym momencie nie ma czasu na to, żeby, żeby szlifować jakby, jakby jak nie wiem, przygotowanie motoryczne i tak dalej. Chodzi, chodzi jak najbardziej o to, żeby wrócić do, do pełnej sprawności, do tego, żeby mikrourazy zniknęły i żeby wszystko było, było przygotowane na sto procent.
E, powiedz, co z tobą, dziewięćdziesiąt minut w Legnicy i zniknąłeś. Co się dzieje?
Zniknąłem, na szczęście to nie było tak, że decyzja trenera, że słabo zagrałem i tak dalej. Cieszę się z tego, że zagrałem wreszcie, że zadebiutowałem właściwie, można tak powiedzieć, że wróciłem po długim czasie. Delikatny uraz, ale na szczęście okazało się, że nie tak groźny, jak, jak spodziewałem się na początku. Mam nadzieję, że w tym sezonie jeszcze wystąpię, ale, ale wygląda na to, że chłopaki radzą sobie beze mnie też dobrze.
No właśnie, jakie nastawienie na te dwa ostatnie mecze sezonu twoje i, i zespołu?
Ja już w wywiadzie powiedziałem, że cel został postawiony nowy. Założyliśmy sobie, że będziemy mieć dziesiąte miejsce, że, że będziemy pierwszym klubem poza tą, tymi drużynami, które, które walczą tam o awans, powiedzmy, obiją się o te, o te wyższe cele. Każdy gra dla siebie, każdy gra o to, żeby na przyszły sezon mieć jak najmocniejszą pozycję. Także tutaj nic się kompletnie nie zmienia. Wiemy, że Tychy grają o utrzymanie, ale w tej lidze właściwie to żaden zespół nie oddaje trzech punktów za darmo.